Czapeczka. Zuchenka Zosia chciała zostać superbohaterką. Chciała pomagać potrzebującym, zmieniać na lepsze bandytów i mieć swój własny film. Bo w końcu każda bohaterka i każdy bohater potrzebowali własnego filmu, by wszyscy wiedzieli, do kogo udać się w razie potrzeby. Problem polegał jedynie na tym, że nikt nie chciał pomocy zuchenki Zosi. Rodzice uśmiechali się miło, potakiwali, kiedy oferowała usługi bohaterki, ale nigdy nie dawali żadnego zadania. W szkole nauczycielka z powątpiewaniem patrzyła na wątłą Zosię, a potem prosiła chłopców o przeniesienie toreb. Zupełnie tak, jakby ulubiona sukienka Zosi odbierała jej moc, a wcale tego nie robiła. Przecież trudniej biega się w sukienkach, a ona dawała radę. Wniosek był jasny. Zuchenka Zosia mogła robić naprawdę wszystko. Problem w tym, że nikt nie dawał jej szansy. Strasznie ją to denerwowało. Tego roku Mikołajki wypadały w środku tygodnia i można było przyjść do szkoły bez mundurka. Więc Zosia zdecydowała, że pokaże wszystkim naprawdę jasno, kim jest i będzie już na zawsze. Bo co, jeśli oni się po prostu nie domyślali? Nie mogła na to pozwolić. Mikołaj przyniósł jej pelerynę. Naprawdę ładną. Złotą w środku, czerwoną na zewnątrz. Idealnie wyglądała z ulubioną sukienką, a przede wszystkim pasowała do zuchenki Zosi. Tak, wystarczyło założyć pelerynę, czapkę i można było zmieniać świat. W szkole roiło się od mikołajowych nakryć głowy. Wszyscy rozmawiali o prezentach. Jakie czekoladki czy zabawki? A może Mikołaja nie było w ogóle w domu i słodkości podłożyła mama? Zosia królowała. Peleryna robiła furorę. Każdy chciał mieć podobną, ale nikt nie prosił jej o pomoc. I kiedy na długiej przerwie usłyszała chyba setne już pytanie o to, czy serio w butach znalazła coś tak niesamowitego, zuchenka Zosia nie wytrzymała. Na co jej peleryna, jeśli i tak bohaterką nie jest? Usiadła na ławce koło kolegi, a potem fuknęła ze złości. Chwilę zajęło jej uspokojenie się. Wolała odejść na bok i z daleka od tłumu dzieci.
Dopiero później spojrzała na chłopca obok. Awad chodził do tej samej klasy i był jedynym, który nie założył czapki. Miał smutną minę. Bujał nogami, patrzył na ziemię. Zosia zmarszczyła czoło. Co się stało? Zapytała, szturchając go palcem. Przez chwilę Awad patrzył zuchence Zosi w oczy, jakby bał się, że go wyśmieje. Nie obchodzę Mikołajek, wyznał cicho. Nie mam czapki. Zosię zatkało. Nie wiedziała, że w ogóle można było nie obchodzić Mikołajek. Przez chwilę nie odzywała się, myśląc intensywnie. Ściągnęła czapkę. To nie miało żadnego znaczenia. Wcale nie muszę jej nosić, wzruszyła ramionami. Mikołaj i tak przychodzi do mnie do domu. A kto tobie przynosi prezenty? Awad w końcu podniósł głowę, odrobinę pewniejszy, bo mniej samotny w czerwonym szaleństwie. Rodzice. Na koniec ramadanu. Opowiedział jej o swoich świętach, o religii i prezentach, które dostawał. Zuchenka Zosia pokiwała głową. To miało sens. Było inne, nowe, ale sensowne. Można było wybrać, od kogo się chce dostawać prezenty i w co się chce wierzyć. Przerwa powoli dobiegała końca, więc trzeba było ruszyć do klasy. Chcesz trochę moich czekoladek? Zapytała. No pewnie. Kiedy szli do sali, Awad i Zosia śmiali się. Czapka nie wróciła już na głowę dziewczynki, ale to nic. Liczył się tylko uśmiech kolegi, który pojawił się na jego buzi. Naprawdę jesteś bohaterką. Awad wskazał palcem na pelerynę zuchenki Zosi po przełknięciu kostki czekolady. Uratowałaś mój humor. Zosia zapowietrzyła się z wrażenia, a potem uśmiechnęła się najszerzej na świecie. Nigdy przedtem i nigdy później nie była z siebie taka dumna.